Mówi się, że nowy rok to nowe perspektywy i nowe możliwości. To okres zmian, ale przede wszystkim jest to najpopularniejsza pora na to, by popracować nad samym sobą. Wymyślamy sobie postanowienia noworoczne po to, by za chwilę o nich zapomnieć. Zdarzają się jednak tacy, którzy się nie poddają i postanowienia skrupulatnie wypełniają. Tutaj jednak wiele zależy od tego, co sobie postanowimy.
Tak, być zdrową. Trafić na dobrych lekarzy. Dobrych, którzy pomogą człowiekowi. Zdrowie najważniejsze.
Być zdrowym i szczęśliwym tylko. Po prostu mieć wytrwały do wszystkiego, jak się postanawia, no nie? Twardo postanowić. Więcej w sobie mieć takiego sumiennego słowa, o.
Wie Państwo, że jeszcze nie zastanawiałam się nad tym, bo każdy dzień jest inny i przynosi takie niespodzianki w życiu, że trudno cokolwiek zaplanować, bo te, te plany mogą się nie, nie, nie ziścić i człowiek jest rozczarowany po prostu. Także żyję generalnie dniem dzisiejszym, cieszę się z każdej chwili. No i po prostu staram się pozytywnie myśleć, bo, bo to jest najważniejsze w życiu. A co dzień przyniesie następny, to się okaże.
Nie. Żadnych, żadnych.
Już od, od urodzenia mamy. <laughs> Także będę grzeczna.
Coś zmienić w moim życiu. Pracuję, zarabiam, w miarę mi starcza. No, to się cieszę. A jak będzie lepiej, to jeszcze lepiej.
Nie mam zdrowia, życzę sobie i wszystkim.